A w tym odcinku zapraszam, ucieknijcie ze mną z Homo Campervanusem od zgiełku świątecznych zakupów, od ludzi, od przepełnionych sklepów do takiego miejsca, do miejsca z historią polskiej energetyki atomowej w tle. Zapraszam Was, oglądajcie.
Chciałbym już też w moich filmach zakończyć tematykę ogrzewania i takiego ogarniania się z tym ogrzewaniem. Jak widzicie, nadal to ogrzewanie w ten sposób wygląda. Z tej strony nic się nie zmieniło. Nadeszła jeszcze jedna zmiana. Ten panel zniknął tutaj, jak widzicie. Jest dzięki temu kablowi i kolaboracji z Robertem Kuną Zrób to sam, na którego kanał tutaj bardzo serdecznie zapraszam. Przeniosłem ten panel do samochodu. Zaraz zobaczymy to wszystko od wewnątrz. A sam panel ogrzewania, jak widzicie, mam już wewnątrz. Mierzy mi teraz temperaturę z wewnątrz pojazdu. I widzę wszystkie parametry, również tutaj mogę włączyć, wyłączyć. Praktycznie to samo co na aplikacji, tylko będę teraz dysponować informacją o temperaturze i cała ta elektronika jest tutaj schowana. Jak widzicie, tutaj Robert przygotował dla mnie takie rozwiązanie, taki trzymetrowy przedłużacz. Mogę tutaj gdzieś to teraz dowolnie sobie umieścić. Jak widzicie, ta rura, którą tutaj wprowadziłem jeszcze z drugiej strony, ma wylot przy samej podłodze. Ja ją mogę jeszcze troszeczkę roz, rozciągnąć. Ona ma w sumie trzy metry. Zatem wdrażając te dwa usprawnienia, o których przed chwilą Wam powiedziałem i które Wam przed chwilą pokazałem, mogę śmiało powiedzieć, że telenowela i saga związana z ogrzewaniem mojego samochodu w tym momencie się kończy.
A tak jak powiedziałem, miejsce to jest dosyć mocno powiązane z historią i generalnie z energetyką atomową w Polsce. W latach osiemdziesiątych planowana była tutaj budowa drugiej elektrowni atomowej po Żarnowcu o nazwie Warta. Miał to być drugi tego typu obiekt w Polsce. Miały stać cztery reaktory o mocy około, łącznej mocy około cztery tysięcy megawatów. Załoga tutaj tego, tego, tej elektrowni miała liczyć około stu osób, a obszar zabudowy gdzieś miał tak około sześćdziesięciu, wynosić sześćdziesięciu hektarów. Jeszcze za komuny, bo jeszcze za czasów ostatniego sekretarza Komunistycznej Partii Mieczysława Rakowskiego w osiemdziesiątym dziewiątym roku i też na wskutek tutaj protestów, dosyć mocnych protestów społecznych, dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zrezygnowano z budowy tej elektrowni. Grunty przekazano tutaj gminie Lubasz. Jedyny, jedyny budynek, który tutaj powstał, to jest tak zwany szatniowiec, ale od momentu rezygnacji z budowy tej elektrowni zaczął on pełnić rolę hurtowni farmaceutycznej. Ja spróbuję się znaleźć ten budynek, a ja dosyć, dosyć mocno pamiętam ze swojego dzieciństwa, bo w latach osiemdziesiątych byłem jeszcze dzieciakiem. Pamiętam całą tą historię związaną z elektrownią w Czarnobylu. Pamiętam smak płynu Lugola i też pamiętam Temat związany z, Klepicz-, z Klępiczem i z protestami, jeżeli chodzi o e, przeciwników e, powstania tej elektrowni. Musimy pamiętać, że w tamtym czasie ludzie bardzo się bali po Czarnobylu energii jądrowej, a jak wiemy, no te radzieckie, radzieckie konstrukcje no po prostu były wadliwe, czego mieliśmy przykład tej, tej, tej wielkiej katastrofie, jaka wydarzyła się w Czarnobylu. Ja z dzieciaka, od dzieciaka pamiętam, jak na murach malowane były od szablonów takie znaki Klempicz nie, z symbolem radioaktywności. Pamiętam gdzieś wywieszone jakieś takie banery pisanych sprayem po, po jakichś, nie wiem, starych prześcieradłach. Dorośli mówili, pamiętam wtedy o tym, że no kurczę, chyba zmierzamy do zagłady, a jak to ta elektrownia tutaj powstanie, no to my, poznaniacy, będziemy i, i cali wszyscy Wielkopolanie, wszyscy Polacy będziemy po prostu narażeni jeszcze bardziej na, na, na skutki ewentualnej awarii. No i tak się skończyło, chociaż też czytałem w internetach, że Klempicz również obok tej elektrowni, którą już ulokowano na Pomorzu, był na takiej krótkiej liście związanej z powstaniem kolejnych, ale mi byłoby po prostu żal takich miejsc. Już teraz patrząc na, na to, co jest przed samochodem, na ten wycięty las i tak jak się tutaj dojeżdża, no to też jest jakaś szkółka leśna. No boli mnie serducho strasznie, ja nie lubię tego typu widoków. Lubię zapach drewna, ale jeszcze bardziej lubię stojące drzewa w lesie. Takie oto krótka historia tego miejsca. Miejmy nadzieję, że nie będzie ono zagarnięte przez, przez atom, a jak będzie, no to miejmy nadzieję, że to będzie na tyle dobrze zrobione i bezpiecznie, że no nic nam po prostu nie i naszym dzieciom i już wnukom, podejrzewam, nie będzie grozić. Jeszcze tak jak mam tutaj do Was gadam, co myślę o tej miejscówce? Bardzo fajna, spoko, internet jest. E, trochę słychać tą szosę, tak jak też wcześniej gdzieś powiedziałem, no ale ja korzystam z tego, że jestem tutaj e, sam.
Oddycham świeżym powietrzem i patrzę na przyrodę. Jak widzicie, jestem w bluzie, jest teraz na dworze siedem stopni, a mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu trochę przymrozi i będziemy mogli spędzić taką już prawdziwą zimową noc w wanie, bo tego właściwie chcę spróbować. Jak widać na załączonym obrazku, mam tutaj dwadzieścia cztery stopnie. Nie czuję już tego nieprzyjemnego chłodu na stopach. Fajnie wszystko się rozprowadza po całym pojeździe. Czyli ta cyrkulacja powietrza i puszczenie powietrza od dołu działa jak najbardziej. Spróbuję jeszcze znaleźć ten, ten, ten szatniowiec, o którym powiedziałem wcześniej, i będziemy zawijać powoli do rzeczywistości, do domu. No i znalazłem ten budynek. Nie jest tam łatwo dojechać. Myślałem, że będę mógł dojechać pod sam budynek szatniowca, ale niestety jest to własność prywatna, a ten budynek jest właśnie tam i zakładam, że gdzieś tutaj miała być lokalizacja właśnie samej, samej elektrowni. Mamy Klempicz i wlepa Rajzefiber. Dobra. Słuchajcie, ja spadam stąd, bo już wyglądam tu trochę jak kosmita, wiara na mnie patrzy. Dobra, słuchajcie, ja już kończę ten film. Zapraszam teraz na część, e, która należy do Roberta. Robert, oddaję Tobie e, głos i ja dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną.
Dzień dobry, mili Państwo. Mój znajomy, pewien znany, mam nadzieję coraz bardziej znany youtuber Rajzefiber poprosił mnie o wykonanie takiego pewnego przedłużacza. Chodzi o to, że jest sobie tak zwane chińskie Webasto, Devasto, jak to niektórzy wymawiają, i chodziło o przedłużenie przewodu do panelu, tak żeby można było ten panel sterujący umieścić w innym miejscu niż na zewnątrz pojazdu.
No, jak można do tego podejść? Przede wszystkim należy zamówić wtyczki, gniazdka, kawałek przewodu. Tutaj posłużyłem się znaną i lubianą firmą T M E. Trudno mi akurat tutaj jakoś to szczególnie reklamować. Myślę, że każdy elektronik, każdy majsterkowicz tą firmę zna. Więc za chwilę tą paczkę otworzymy, zobaczymy, co jest w środku i jakie elementy zostały zamówione. Obserwujcie. A dopiero teraz przechodzimy do elementów dla Bartasa. Co to mamy? Takie sobie obudowy wtyczek. Czy to pasuje? Czy to pasuje? Czy to się wkliknie? Kurde, wklikło. Całkiem ładnie nawet. Ach, aż nie idzie tego odkliknąć. Dobrze, zatem co tutaj mamy? Około trzech metrów przewodu. Jest to przewód tak zwany sygnałowy, sterowniczy może bardziej. cztery razy zero przecinek czternaście milimetrów kwadrat. Akurat taki miałem, więc taki zastosuję. Zamówione wcześniej e, gniazda, wtyki i tak zwane piny oraz typowa zaciskarka taka uniwersalna do złącz. Dobra, najwięcej roboty będzie na pewno z zaciskaniem tych wtyczek, pinów. Także bierzemy sobie przewód. Dobrze, w drugim podejściu będziemy używać lutownicy, więc analogicznie należy odizolować drugą, drugi koniec tego kabla. Kabel, czyli zbiór przewodów. Przewód to pojedyncza żyła. Słyszałem też inne teorie, które mówią, że kabel to jest ten, który się zakopuje w ziemię, a, kurde, a przewód to jest to wszystko inne. Moim zdaniem nie. Zresztą są źródła w internecie, które mówią, że kabel to zbiór przewodów.
Biały do białego, brązowy wiadomo na środku i zielony do zielonego. Jeżeli teraz przerwę ten obwód i tutaj włożę taki sam wtyk, to biały będę miał z tej strony i przenoszę go dalej. Tak, no na sto procent dobrze. Także teraz już poza kadrem podgrzeję te termokurczki i, no i będzie przygotowane do, do montażu, do, do testów. Tyle.